Siema, siema, witamy serdecznie, witam was bardzo gorąco, grupa BODZIO Dance. Kochani, kończy się rok 2011, zaczyna się nowy, mamy nadzieję lepszy, rok 2012. No właśnie, mam takie pytanie, José, do ciebie. Ile miałeś w tym roku dziewczyn? Który już się kończy, 2011.
Ale na jaką literkę?
Nie ten, co będzie, nie tylko ten, co właśnie teraz już się zbliża, kończy się.
Ja wiem, ja wiem.
No.
Ale powiedz mi, na jaką literkę?
A która była najlepsza? I na której było najwięcej fajnych dziewczyn?
Nie wiem, na przykład na D było tylko 11. Ale na 20.
Właśnie jakiś rowerek przyjechał. Oj, drugi, zobacz jakie dresiarze. Pokaż ich, pokaż! No! No, są, zobacz, będą w telewizji. Kochani, w nowym 2012 roku chcielibyśmy życzyć, a więc ode mnie, czyli Bodzia i zdrówka, szczęścia, pomyślności, pięknej dziewczyny, jak nasza aparatka.
José.
Nie? Ładna jest, nie?
Śliczna.
A ile byś jej dał lat? Dobra, kobiet się nie pyta o wiek, dobra, ładna jest, ale aparatka, zobacz, nie ma na zębach, nie ma, jest tam tylko obiektyw.
Tak.
Dobra, i chcielibyśmy życzyć przede wszystkim udanego
Seksu oralnego.
Sylwestra!
Jasne. Pozdrawiamy wszystkich naszych fanków.
Grupa BODZIO Dance, trzymajcie się ciepło, cześć, siema, na razie.